Możecie zauważyć, tak jak mówiłem, lalki nie ma. Rodzice ją spakowali, wynieśli gdzieś do piwnicy, ale myślę, że moglibyśmy jeszcze sprawdzić, czy jej energia jest tutaj. Hejo, hejo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja mam płatki. Mm. No i cóż, ja... Komputer. Mm. Ja będę się szykować tutaj do, mm, do wyjazdu dzisiaj. Właśnie wstałem. Jem płatki, zaraz zrobię sobie jeszcze kawę, wezmę prysznic, ogarnę się i tak dalej. Mm. Ten mikrofon jest dnem, po prostu dno. <clears throat> Nagrywałem w domu rano, więc myślałem, że spoko, bo patrzę przy montażu nawet, nawet. I byłem e, na mieście. I chciałem nagrać po prostu jakiś film. Zwłaszcza dlatego mm, wziąłem, żeby nie było słychać, wiecie, otoczenia i tak dalej. E, ten mikrofon strasznie zrywa po prostu, więc jeżeli kupiliście kiedyś takie coś z Action, to mm, to się nie sprawdziło. E, mało tego, wróciłem później do domu, przypiąłem go sobie tutaj i jest problem. Jak siedzę i mówię tak, no to jest w miarę okej, ale jak chcę sobie przypiąć albo się przemieszczam, to ten mikrofon się w ogóle nie sprawdza. Mm. Więc dzisiaj nagrywamy bez. Co tam u mnie? Mm. W sumie nic takiego. Czytałem sobie runy, bo mam książki o runach. Na razie nie robię żadnych TikToków ani nic. Dzisiaj generalnie nie mam um, czasu na to. Fajnie, podoba mi się, że się przyjął horoskop, więc bardzo miło mi z tego powodu. E, fajnie, że subskrypcje przybywają. Już się lipiec zaczął, słuchajcie. Tragedia. Ja mam siódmego sprawy do załatwienia.
W ogóle są jakieś dramy TikTokowe. To znaczy chodzi o to, że TikTok znowu jakieś ograniczenia tam wprowadza. Mm, jakieś ostrzeżenia, coś. Ten TikTok to już też przesadza. Mm, bo dostaje się już ograniczenia za jakieś tam tablice, za jakieś informacje. Już ten TikTok musi się ogarnąć. No i tak o. Tej świecy wczoraj nie zapaliłem. Mm, jednak nie, nie, nie miałem czasu. W ogóle przyszło mi do głowy taka myśl, żeby może nagrać dla was jakąś medytację um, prowadzoną i tak to by nie było głupie. To by nie było głupie. Tylko muszę się zastanowić jaką, czy jakąś oczyszczającą, czy mm, uwalniającą, czy coś. Ale to nie jest głupi pomysł. Ja już jestem po, po prysznicu, bo się ogarniam. Kawa jest zrobiona. I tak sobie siedzę i sobie tak myślę, o czym moglibyśmy pogadać, nie? Mm. Co moglibyśmy to, jaki temat poruszyć? I tak się zastanawiam i tak sobie myślę. I wy pewnie kojarzycie takie mm, sytuacje, kiedy no dzieje się źle w naszym życiu, no nie? Kiedy stoimy w miejscu, kiedy plany się rozpadają. I tak włączyła mi się taka konsternacja, że u mnie też się wiele w życiu zmieniło, ale właśnie tutaj też warto, żebyśmy spojrzeli na to troszeczkę głębiej. Chodzi tutaj o to, że nic nie dzieje się tak naprawdę bez przyczyny. To wszystko może się wiązać z cyklami numerologicznymi, z retrogradacjami, tak? To wszystko może mieć jakieś większe połączenie. Wszechświat może dawać nam takie sygnały: zatrzymaj się, przemyśl, zmień to, co się dzieje tu i teraz, tak? Pamiętajcie, że jeżeli coś znika z naszego życia, to robi miejsce na nowe. Eee, bo już przestajemy re- rezonować z pewną energią. Czasami też stoimy w miejscu nie dlatego, że e, źle się dzieje, tylko dlatego, że jednak się rozwijamy. Um, to jest taki czas jakby transformacji mm, kosmosu na pewien cykl, co się wydarzy. My możemy też duchowo rosnąć.
Czasami też nie wygląda to spektakularnie. Czasami są takie sytuacje, gdzie nic się nie dzieje przez lata, a później nagle trach, bo jesteśmy przygotowani w tym miejscu i w tej przestrzeni na to, co ma przyjść. Nic nie dzieje się bez przyczyny. U mnie też wiele się transformacji teraz zadziało i e, faktycznie powrót do rodziców, zmiana miejsca mm, zamieszkania. Ale ja gdzieś tam staram się głęboko wierzyć, że taki był cel. Pomimo, że przychodzą oczywiście trudne, e, trudne chwile, które mówią, że o, regres zamiast progres. Ale gdzieś tam dobrze jest wierzyć e, i faktycznie mieć to na uwadze, że tak miało być. Coś tu się jeszcze wydarzy, no nie? I ja też jestem, ja jestem akurat przykładem na to, że ja jestem pesymistą. <laughs> Ja nie umiem po prostu, jeżeli coś jest, to jest. Jeżeli coś jest super, to jest. E, więc jeżeli coś jest lipa, no to ja po prostu o tym, po prostu po mnie to widać, ja o tym mówię, ja to komunikuję. Ale może warto właśnie się czasem zastanowić. Często też zadajecie mi pytania mm, właśnie mm, odnośnie, tak jakby trochę porównać to do kart Tarota. Czasami zadajecie mi pytania, no ale w kartach wyszło tak, a nic się nie dzieje. No ale właśnie, bo energia musi się ułożyć. I to jest właśnie to. To jest właśnie to, kochani. Że czasem przychodzą takie chwile, kiedy musimy pobyć w wycofaniu i w ciszy, żeby nastało coś innego, lepszego. Energie też muszą się ułożyć, tak? Um, czasami te, te, te wyniki naszego życia nie mogą być takie spektakularne, bo to nie jest odpowiedni czas i odpowiednie miejsce. I to wcale nie musi oznaczać, że coś jest z nami nie tak. Oczywiście warto się wspomagać, rozwijać, wznosić, ale życie pokazało, że my możemy mieć naprawdę, przynajmniej mi w życiu pokazało i wam na pewno również, że możemy mieć mnóstwo różnych planów, a jeżeli to nie jest nasza droga, to i tak nic z tego nie wyniknie. Więc tak to wygląda. Um, I to jest ciekawe. To jest ciekawe. W takich chwilach warto też generalnie mm, zatrzymać się, pomedytować. Tak? Wyjść z takiej energii karty pustelnika, zastanowić się. Nie na zasadzie czemu ja, tylko na zasadzie co to ma wnieść. Tak? No. Tak naprawdę w pustce zasiewamy, zasiewamy ziarno. Kiedy przychodzą takie transformacje w naszym życiu, to właśnie wtedy e, z, z, zatrzymujemy się i zaczynamy myśleć, co się dzieje. Zaczynamy się zastanawiać.
Dochodzimy do nowych wniosków bardzo często. Tak więc um, ja też nie raz, nie dwa i nie trzy przekonałem się, że podczas właśnie takiej um, chwili zatrzymania, takiej pustki właśnie, rodzą się nowe pomysły. Nie? Rodzą się wtedy nowe pomysły, nowe spostrzeżenia, przychodzą, przychodzą tak jakby transformacje w naszym życiu, więc nie, nie traktujmy zastoju jako czegoś złego. Pomimo ja też teraz jestem w zastoju. Popatrzcie, moje życie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni. Znaczy niby nic, po prostu nie mam pracy i wróciłem do rodziców. Ale tak naprawdę to był proces. Ja o to walczyłem. Od osiemnastego roku życia chciałem przeprowadzić się do większego miasta, znaleźć fajną pracę, związek, ułożyć sobie życie, usamodzielnić się. Ale widocznie jest jeszcze jakiś inny plan. I ja też na początku, powiem wam szczerze, e, walczyłem z tym. Czułem się beznadziejnie, pewnego rodzaju, że, że jest to kwestia beznadziei. Ale wiecie co, właśnie w tej takiej, e, w tym takim poczuciu dotarło do mnie, że ja wcale nie chcę mieszkać w jakiejś Warszawie, Poznaniu. Ja wolałbym mieszkać w mniejszym mieście, ale mieć pracę, do której chciałbym iść na zasadzie, że o fajnie, wstaje nowy dzień, a nie na zasadzie e, o nie, muszę znowu wstać do tego kołchozu. Bo przechodziłem to samo nawet w mniejszym mieście. I to pokazuje właśnie tego rodzaju takie transformacje, tego, że bez względu na to, czy ja będę w dużym mieście, czy w małym mieście, jeżeli generalnie moja dusza nie jest wolna, jeżeli ja nic nie robię czegoś zgodnie ze swoją duszą, to nie jest to takie, jakie powinno być. I tutaj nie ma znaczenia, czy to będzie wielkie miasto, czy to będzie stolica Polski, czy to będzie mniejsze miasto. Warto żyć w zgodzie ze swoją duszą. I ja wróciłem z Wrocławia, nie ma mnie tam. I powiem wam szczerze, przyzwyczaiłem się do tego miasta, nic do niego nie mam, ale czy chciałbym wrócić? Jeżeli miałbym znowu płacić trzy tysiące za wynajem mieszkania, mm, zarabiając marne pieniądze i żyć za dziewięćset złotych, byleby tylko żyć od pierwszego do pierwszego, czy od dziesiątego do dziesiątego, czy od końcówki miesiąca, to niekoniecznie chcę. Jestem teraz u rodziców. Co prawda to też ma swoje plusy i minusy, bo ja już mieszkałem przez osiem lat sam, a więc też tutaj generalnie no, no są e, wady i zalety, ale jest trochę inaczej. Mam trochę spokojniejszą głowę.
I czy nie warto mieć spokojniejszą głowę? Więc zastanówmy się, jeżeli siedzimy w toksycznym miejscu, w toksycznej pracy, bo czasami wszechświat daje nam bardzo, ale to bardzo subtelne sygnały, które my ignorujemy. Szczerze? Ja te sygnały ignorowałem przez osiem lat. <laughs> To znaczy, poczta i praca na poczcie była pewnego rodzaju mm, karmą dla mnie. I ja to wiem, ja to sprawdzałem w kartach, ludzie mi to mówili, ale tak wychodzi z mojej matrycy losu, um, że ja mam też być dla innych teraz, tak? E, I tak było. Ale przyszedł taki czas, że wszechświat zaczął mnie po prostu wypychać. Robił delikatne kroki. Delikatne, delikatne, aż w końcu było takie puff, tak? E, pomijając fakt, że e, no, mieszkania były drogie, trafiłem na, jak się finalnie okazało, nie do końca szczerą i fajną osobę. E, a tak naprawdę szczerze, jeżeli mam być całkowicie szczery, podejrzewam, że moje problemy z mieszkaniem zaczęły się od momentu, kiedy pojechałem do Dzień Dobry T V N-u. Odnoszę wrażenie, że może matka osoby, u której wynajmowałem mieszkanie, mogła widzieć mój wywiad i tematykę, bo wywiad był w listopadzie, był puszczony końcówka listopada, początek grudnia, a w marcu było jedno wielkie i czar prysł. E, dlatego to też pokazuje, że e, warto naprawdę iść w zgodzie ze sobą, tak? Nie wiem szczerze, czy ja bym chciał teraz wyjechać za granicę, czy może być w mniejszym mieście, ale gdybym miał mieszkanie, fajną pracę i poznał kogoś, mm, kogoś do fajnej relacji, do, znaczy do związku, albo miał właśnie jakiś tam e, przyjaciół, albo osoby, które by mnie odwiedzały i byłoby to mniejsze miasto, typu Kłodzko, typu, nie wiem, jakieś inne obok mojego miasta, to ja bym sobie tam żył. Tym bardziej, że ja też nie chcę teraz iść do wielkiego miasta ze, ze względu na kota, tak? Ehm, więc ja niekoniecznie chciałbym e, mieszkać w kawalerce na dwunastym piętrze, a żeby się kot kisił. E, więc dużo u mnie się zmieniło. Dużo, dużo. I to wszystko, do tych wszystkich wniosków doszedłem właśnie w czasie pustki, czyli takiego zatrzymania, takiej stopki. Eee, więc takie chwile są potrzebne i nie bójmy się ich. Po prostu szukajmy wtedy odpowiedzi, co jest w zgodzie z nami.
Ja odkryłem, że wcale nie potrzebuję mieszkać w wielkim mieście. Ja mam inne priorytety. Ja mogę mieszkać w mniejszym mieście, ale dla mnie priorytetem jest fajne mieszkanie, najlepiej własne, albo, albo, albo po prostu faktycznie fajne, żeby mnie z kotem przyjęli, żeby poznać fajną, żeby poznać fajnych ludzi, żeby mieć fajną pracę. Taką, do której będę lubił, do której będę po prostu wstawał z jakąś radością. O, super, nowy dzień. Ja wiem, że dla niektórych to się może wydawać abstrakcyjne, że można wstawać z płaczem, że trzeba iść do, do pracy, której się nienawidzi, ale tak, tak jest. Więc osoby, które tego nie mają, są szczęściarzami po prostu. Mm. I to wcale nie przekłada się na to, czy to będzie, nie wiem, jakieś wielkie miasto. Duże miasto wcale nie równa się możliwości, zwłaszcza teraz. Kiedy wszystko jest drogie, kiedy, kiedy jest kryzys i tak dalej, i tak dalej. Więc tak naprawdę powiem szczerze, że dużo się we mnie, dużo we mnie transformacji zaszło po prostu. Czy chciałbym wrócić do Wrocławia? Niekoniecznie. Jeżeli miałbym pewne mieszkanie i dobrą pracę, to tak. Ale żebym miał iść znowu gdzieś na jakiś magazyn czy do Żabki, płacić miliony monet za mieszkanie ee, i żyć tak naprawdę za marne pieniądze, niekoniecznie. Nie wiem, co życie dla mnie szykuje. Może jakiś wyjazd dalszy, może mniejszy, może zostanę tutaj, gdzie jestem, może tu znajdę jakąś pracę. No na razie nie, znaczy na razie nie, nie, na to się nie szykuję, ale może się uda. Także mój przykład powrotu z Wrocławia, z wielkiego miasta, tak naprawdę miasta studentów, um, pokazuje, że wcale to nie musi być takie złe. Z perspektywy czasu jak na to patrzę. Jak sobie myślę, że miałbym się znowu przeprowadzić do Wrocławia czy do innego miasta, to mi niedobrze. Może przyjdzie taki czas. Who knows? Kto wie. Więc yy, czasami takie transformacje, które się dzieją bardzo duże w naszym życiu, wcale nie, nie oznaczają, że jest źle. To oznacza, że mamy się zatrzymać i przemyśleć yy, odnośnie naszego życia. Tak? Yy, Wszechświat daje nam czas do, do namysłu, do stworzenia planu, do zasiania ziarna. Więc warto, żebyśmy z tego korzystali. Dużo czasu mi to zajęło, żeby do tego dojść. Oj, rok. Rok. Bo na początku jak wróciłem, to no nie, no nie, taki regres, co ja tu robię, co ja tu zrobię, Boże, cofam się, tak? Nic się nie dzieje bez przyczyny, kochani. Teraz mam to głęboko w D. Cieszę się swoim życiem, cieszę się, że jestem wśród bliskich i, i naprawiam to, co, to, co może i też zaniedbałem troszeczkę, bo nie było mnie osiem lat.
Doceniam spokój mojego miasta też. Że wszędzie jest blisko, że jest mniejsze. No mniejsze możliwości też są, no pracy tu w ogóle nie ma. Ale może jakieś sąsiednie miasto i też nie chciałbym za daleko, bo chciałbym do rodziców jednak jeździć. Rodzice mają tylko mnie, więc też warto już o tym myśleć. Ja już nie mam, tak jak się przeprowadzałem, dwudziestu dwóch, czy tam, znaczy wtedy miałem dwadzieścia cztery lata, jak się przeprowadziłem, ale ja już nie mam osiemnaście, dwadzieścia cztery lata, czy tam dwadzieścia jeden, żeby nie myśleć o takich rzeczach. Czas już myśleć o takich rzeczach. Tak? No, także tak. Zresztą do mnie, z mojego miasta rodzinnego i tak już nie ma dojazdu dobrego do Wrocławia. Jest pociąg z dwoma przesiadkami, co w ogóle jest dla mnie absurdem. Eee, nie masz autobusów bezpośrednich, więc tak naprawdę z przesiadką podróż to jakieś dwie, dwie godziny ponad. Mm, autobusem jechałem godzinę dwadzieścia. No i jeździły co godzinę kiedyś. A teraz jest z tym problem. No i to są dwa bilety, to jest drożej. Dawniej bilet kosztował siedemnaście złotych, teraz pewnie z trzy dychy w jedną stronę, e, albo i, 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 i więcej, więc no tak to wygląda. No jechałem kilka razy. E, no nie, nie wygląda to dobrze, ale może taki jest plan. Zobaczymy, a może będę gdzieś za granicą. Ciągnie mnie też za granicę, aczkolwiek no um, też mam takie poczucie w ogóle generalnie, że w Polsce to tak teraz jest ciężko i będzie coraz ciężej. Mm, więc zobaczymy. No zobaczymy, jak to się potoczy. No, także, także tak to wygląda. Także nie bójmy się. Nie bójmy się e, tych transformacji. Ja teraz też przechodzę wielkie transformacje, zobaczymy, co będzie. Dobrze, kochani, ja kończę tego vloga. Pogadaliśmy sobie troszeczkę. Idę to zmontować, idę to wrzucić, niech się renderuje i zbieram się, bo o godzinie piętnastej przyjeżdża moja kuzynka po mnie. Wyjeżdżam, a jest godzina jedenasta. Więc mam mało czasu, żeby to wszystko ogarnąć, a to jest czasochłonne skarby. Także żegnam się z wami, dziękuję. Widzimy się w kolejnym live'ie, filmie bądź vlogu. Besos, pa pa.